Wiadomości z dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A w programie wirtualna pielgrzymka papieża do Polski. D R P wygrało z koronawirusem. Polska flota zakupiła dwa supernowoczesne niszczyciele. To już te czasy. Karol Wojtyła odbył pielgrzymkę do naszego kraju bez jednego kroku. Wirtualna pielgrzymka to prototyp wywodzący się prosto z Mielca. Pozwala on odbyć wirtualną podróż w dowolne miejsce na ziemi ku dumie naszego narodu. Papież wybrał nasz kraj jako ten, który odwiedzi jako pierwszy. Technologia niestety jest bardzo droga i nie powstanie więcej egzemplarzy niż dwie sztuki. Zwycięstwo. Pierwszy dzień, w którym nie stwierdzono żadnego przypadku koronawirusa. Gigantyczny sukces, biorąc pod uwagę ilość wykonanych testów. Aż siedem. Zasługą tego stanu rzeczy jest między innymi wprowadzenie tak zwanej metody Terleckiego do leczenia pacjentów, opublikowanej tydzień temu. Chwała naszej służbie zdrowia, chwała ministrantom. Dziś w gdyńskim porcie zacumowały dwa nowiutkie niszczyciele z U S A. Majestatyczne okręty będą w służbie aż siedemdziesiąt lat. Ten zakup pozwoli nam wyprzedzić aż dwa kraje stacjonujące nad Bałtykiem. Chwała naszej armii. Na zakończenie zachęcam do wspólnej modlitwy za dobro i przyszłość naszej armii i Ministerstwa Obrony Narodowej. Szczęść Boże.